Jest to nasza ostatnia lekcja w tym roku szkolnym.
I super!
Ile to jest? Pięć dodać pięć.
No tyle, ile mam lat, czyli dziesięć.
Nie o to mi chodziło. Pytam, czy ostatni filmik miał dziesięć tysięcy wyświetleń, tak jak się umawialiśmy.
Tak, miał więcej niż dziesięć tysięcy.
W takim wypadku koniec lekcji. W tym momencie zaczynają się twoje wakacje.
Tak, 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 tak. W końcu mam wakacje, w końcu mam wakacje. Tylko co ja mam robić w te wakacje?
Mam pewien pomysł. Nie będzie się nudził przez wakacje. Chodź ze mną, pokażę ci coś.
Dobrze, niech mi pan pokaże.
Proszę, stań naprzeciwko i uważnie mnie posłuchaj.
Dobrze, już stoję.
Ulepszyłem ostatnio moją kapsułę teleportacji.
Tak, pamiętam tą kapsułę.
Nie jest jeszcze w stu procentach gotowa, ale już prawdopodobnie działa.
Ale fajnie.
Mówiłeś, że nudzi ci się na wakacjach.
Tak, nudziło mi się na wakacjach.
Wejdź do środka kapsuły i udanych wakacji.
Dobrze. Wow, ale super, przeniosę się na taką wyspę. O, czapka z daszkiem przyda mi się, będzie ciepło.
Mam nadzieję, że ta kapsuła zadziała. Nie testowałem ją jeszcze po ulepszeniu.
Dubidu, dubidam, kierowca Mariusz nadjeżdżam. Dubidu, dubidam, kierowca Mariusz nadjeżdżam. Panie Kotowicz, tutaj kierowca Mariusz, przywiozłem jakieś części. Dzień dobry, przesyłka ze sklepu z częściami, proszę, miłego dnia.
O nie, paczka z częściami. Całkiem zapomniałem wymienić je w kapsule.
Dubidu, dubidam. O, a co to jest? Toj, toj, dobrze się składa, bo w pracy nie mamy toalet.
Niech pan poczeka, panie Mariuszu.
Gdzie ja trafiłem? Chyba nie tak miały wyglądać moje wakacje. To wszystko wygląda inaczej niż ta plaża z palmami na kapsule. Matylda, skąd ty się tu wzięłaś? Musiałaś wejść do kapsuły. Wychodź.
O, jeszcze ciepłe jajka! Jak to się stało? Trafiłem na farmę drobiu. Coś musiało się popsuć doktorowi Kotowiczowi z tą jego kapsułą. I co teraz będzie? Szkoda, że przeniosło mnie tutaj, a nie na tą piękną wyspę z palmami. <gasps> Czy ja dobrze widzę? To chyba on!
Dubidu, dubidam, kierowca Mariusz nadjeżdżam. Dubidu, dubidam, kierowca Mariusz nadjeżdżam.
Nie mogę w to uwierzyć. Co tutaj pan robi, panie Mariuszu?
O, to ty! Słucham sobie płyty w wolnym czasie.
Wszedł pan do tej kapsuły z tym obrazkiem z palmami?
No tak, wszedłem tam do środka i znalazłem się tutaj, a zostało mi jeszcze pięć paczek do rozwiezienia. Nie będą zadowoleni w biurze.
O nie! To była kapsuła teleportacji. Przeniósł się pan w inne miejsce.
No, w tych czasach nic nie wiadomo. Wchodzisz gdzieś wiadomo w jakim celu, a wychodzisz gdzie? W farmie.
Spokojnie, niech pan się nie martwi. Na pewno coś wymyślimy i uciekniemy stąd. Ale się cieszę, że pana spotkałem. Przynajmniej nie będę tu sam.
No właśnie, a na dodatek jeszcze jestem bardzo głodny. Musimy się stąd ewakuować.
Chyba nikt w to nie uwierzy. Muszę to nagrać, zrobię z tego vloga. Cześć, tu Sadamek! Nie uwierzycie, co się stało! Kierowca Mariusz też przez przypadek wszedł do kapsuły i przeniósł się tutaj ze mną, na farmę.
O, a co tam jest na drzewie?
Co tam się dzieje? Kierowca Mariusz powiedział, że trochę zgłodniał, ale...
O, co to? Ale super! Truskaweczka, kiwi, borówka. Spełnienie marzeń głodnego człowieka. Am, nom, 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 nom.
<laughs> Mam wrażenie, że gdzieś to już widziałem. Cieszę się, że udało mi się nagrać dla was takiego śmiesznego vloga. Subskrybujcie ten kanał. No, ale będę miał fajny materiał. <gasps> Co tam się pojawiło? To chyba kapsuła teleportacji. Panie Mariuszu, szybko, niech pan biegnie.
Dubidu, dubidam, kierowca Mariusz nadjeżdżam.
To może być ostatnia okazja, żeby stąd się wydostać. Panie Mariuszu, szybko! Nie poczekam na pana, niech mi pan wybaczy, ale muszę. Do widzenia!
Czy to ty, ten doktor Kotowicz?
Tak, to ja, to znaczy nie, to nie ja.
A, to ten drugi, Sadamek.
Tak, to ja, skąd wiesz, jak się nazywam?
Widziałam z tobą filmiki w internecie.
Wow, ale super, poważnie? Wow, ale fajnie!
Przygotowałam dla ciebie mały poczęstunek. Chodź za mną.
Poważnie?
Siadaj tutaj.
Ale o co chodzi? Z jakiej okazji ten poczęstunek?
Z okazji twoich urodzin.
Ja już miałem rodzinę, ale super, że pamiętałaś.
Masz, poczęstuj się.
Co to?
Dziękuję, bardzo dobre. A skąd wiedziałeś, że akurat tutaj będę i pojawię się w tym miejscu, kiedy wejdę do kapsuły teleportacji?
Nie wiedziałam, tak po prostu sobie usiadłam. Chciałbyś spróbować mój ulubiony koktajl?
Oczywiście, bardzo chętnie.
Już przygotowuję.
Nie mogę uwierzyć, że ta kapsuła jest taka wspaniała.
Jeszcze tylko bita śmietana i już będzie gotowe.
Wow, ale super, nigdy czegoś takiego wcześniej nie widziałem. Jak mam to pić?
No normalnie przychylasz i pijesz.
Jak, tak?
Tak, jeszcze, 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 jeszcze.
Jeszcze? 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 Ale pyszne! To jest najpyszniejszy koktajl, jaki piłem w życiu! Dziękuję!
No to się cieszę, przygotowałam dla ciebie główną atrakcję wieczoru. Mam dla ciebie coś fajnego, chodź za mną.
Wow!
Chodź tutaj, podejdź twarzą do drzewa, zamknij oczy i policz do dziesięciu, a największa atrakcja będzie na ciebie czekała.
Dobrze! dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden! Gdzie ona jest? Zniknęła!
Zadanie wykonane, czekam na przelew od pana, tylko dzisiaj.
Dobrze, dziękuję za pomoc. Już wysyłam przelew.
Jestem w domu! Panie doktorze, to ja, Sadamek! Wróciłem, udało się! Wróciłem, udało się! Panie doktorze!
O, to ty. Dobrze, że jesteś.
Dzień dobry, panie doktorze! Chciałbym panu bardzo podziękować, na tych wakacjach było super!
Cieszę się, że wróciłeś.
Na początku chyba coś się zepsuło z teleportem i trafiłem w zupełnie inne miejsce, ale później już było tylko lepiej.
Rzeczywiście, na początku miałem mały problem z kapsułą, ale na szczęście udało się go rozwiązać.
O, Matylda! Tęskniłaś za mną, Matyldzia, jak mnie nie było, jak byłem na wakacjach, tęskniłaś? Czy będę jeszcze kiedyś mógł być gdzieś teleportowany?
Myślę, że jest taka możliwość, ale najnowszy film musi mieć pięć tysięcy polubień.
Rozumiem, dobrze. Cześć widzowie, to jeszcze na chwilę ja, Sadamek. Proszę polubcie ten filmik. Mam nadzieję, że uda się spełnić to, co powiedział pan doktor Kotowicz. Już niedługo spotkamy się w następnym. Do zobaczenia.